Jak odmłodzić twarz w półtorej minuty dziennie? Jeśli nie jesteś regularna, ciągle nie masz czasu na masaż, to zacznij od krótkiego masażu podczas nakładania kremu. A ja pokażę Ci teraz, jak to szybko zrobić. Nawet krótki, ale regularny masaż sprawi, że Twoja twarz będzie bardziej wypoczęta, zrelaksowana, rozświetlona, a także pozbędziesz się opuchlizn.